Brat znanego posła z PO dostał fuchę w państwowej firmie w Radzie Nadzorczej oczyszczalni ścieków i zarabia za jedno, góra trzy spotkania w miesiącu ponad 3000 złotych. No, nieistotne kto, nieistotne, że dostał taką fuchę, gdzieś dorobić musi, to normalne, że rodziny polityków obejmują fajne posady po znajomości. Mnie co innego nurtuje. Po co Rada Nadzorcza w oczyszczalni ścieków? W ogóle Rada Nadzorcza, to sprawdziłem w Wikipedii, to organ powołany do wykonywania czynności nadzoru firmy. No to co ta Rada Nadzoru, jak brudna woda wpływa do zbiornika i wypływa czysta? No, zgodnie z definicją z tej najmądrzejszej Wikipedii, Rada Nadzorcza swoją funkcję realizuje poprzez podejmowanie uchwał, wydawanie opinii, ocen odnoszących się do konkretnych sfer działania firmy oraz wydaje polecenia. No i jakie opinie mogą wydawać członkowie Rady Nadzorczej oczyszczalni ścieków? Pytają pracowników, oczyszczacie, towarzysze, ścieki? Musicie zrozumieć, że to ważne. Oczyszczamy. No i formułują ocenę. To dobrze. Oraz wydają opinię. Oczyszczalnia dobrze oczyszcza ścieki. No i podejmują uchwałę. Oto jej treść, no na przykład. Oczyszczajcie, towarzysze, dalej. Czysta woda bowiem to podstawa funkcjonowania czystego środowiska naturalnego. Kto jest za, kto przeciw, kto się wstrzymał. Dlaczego pan się wstrzymał? No chciałem, żeby coś się działo. To jest, słuchajcie, fucha. No to jest fucha, no. No i prawda to jest taka, że rady nadzorcze spółek państwowych służą temu, by politycy mogli nadzorować wzrost dobrobytu członków swoich rodzin. I myślę, że przydałaby się taka oczyszczalnia firm z rad nadzorczych, czyli tak naprawdę ścieków.